Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Zanim playoffowe emocje sięgnęły zenitu w hali mistrzów, dawka emocji w związku z sezonem zasadniczym. Oto bowiem w głosowaniu trenerów najlepszym szkoleniowcem dotychczasowych rozgrywek został Przemysław Frasunkiewicz, najlepszym obrońcą Amir Bell, a Wiktor Sanders zgarnął miejsce w pierwszej piątce oraz nagrodę MVP sezonu zasadniczego. Tuż przed rozpoczęciem pierwszego meczu ćwierćfinałowego Hala Mistrzów zgotowała całej trójce owacje na stojąco. A sam mecz? Cóż, play-off we Włocławku to doświadczenie, które po prostu trzeba przeżyć. Biała ściana złożona z włocławskich kibiców, setki koszulek Buy Them All na trybunach, głośny doping i żywiołowe reakcje. Koszykarze Anwilu Włocławek podążyli za tymi emocjami i krok po kroku w pierwszej połowie konsekwentnie budowali nieznaczną przewagę. Świetnie indywidualnymi akcjami obronę PGE Spójni Stargard rozbijał Tomasz Kyzlink, który do przerwy rzucił 9 oczek. 7 punktów dodał Luke Petrasek i Anwil wygrywał 42-33. Wspomniany skrzydłowy rozpoczął skutecznie także trzecią kwartę od celnej trójki. 7 punktów w tej części meczu dołożył także Wiktor Sanders i Rottweilery w pełni kontrolowały wydarzenia na parkiecie. Po celnej trójce Kyzlinka było już 65-47 dla Anwilu, a 5 oczek Janariego Joesara podwyższyło to prowadzenie do wyniku 72-51 po trzech kwartach. Wysoka zaliczka przed czwartą kwartą sprawiła, że trener Frasunkiewicz mógł rotować składem z uwzględnieniem zachowania sił przed meczem numer 2 w Hali Mistrzów w sobotę. Na parkiecie pojawili się więc Maciej Bojanowski oraz Igor Wadowski. Ten drugi zdobył punkty po wjeździe na kosz. Ostatecznie Anwil wygrał 89-70 i prowadzi w serii 1-0.